Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku na YouTubie. Pod tamtym filmikiem dokładnie nie patrzyłem, ale tak jak ja patrzyłem, to jest trzy łapki w górę. Mhm, oby tak dalej. W dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić mojego, no, mojego babci psa Lunę.
No ale widzisz, Maci nie da.
O, o, Luna. Przywitaj się, Luna. Luna. Ej, pobudź się. No więc widocznie nie chciała, nie chciała, yy, o właśnie, no jak babcia mówi, nie da, nie da się jej sfotografować.
Nie da się sfotografować.
No, yy, więc to był taki dosyć bardzo krótki odcinek. Yy, następny odcinek postaram się już, jak w poprzednim odcinku z, z, zdążyliście zobaczyć z Darwinem, no to może nagram jakiś film, nie wiem, z jakiejś gierki. Nie wiem, jeszcze zastanowię się, no bo... No bo wiecie, no dużo mam na głowie, więc nie wiem. No to to był taki dosyć krótki odcinek, filmik. To był pies, mój pies z babci Luna.
Mojej babci Luna.
No.
Nazywa się Luna.
Naz- ten pies nazywa się Luna. Łatkę już zdążyliście poznać, może jeszcze wam mojego psa pokażę.
W następnym odcinku.
Czyli Lukiego, no może w następnym odcinku, o ile się da go złapać. Bo zwykle łazi po dworze. Więc chciałbym, żebyście pod tym albo po, pod poprzednim filmikiem, ale fajnie jakby pod tym, żeby było tak sześć łapek w górę. Bo pod tamtym filmikiem było trzy, jakbyś jeszcze takich trzy było, no to by było super. Nie wiem, bo patrzyłem na filmikach już, nie wiem, dwanaście czy tam dwadzieścia osób już mnie oglądało, więc... Więc bardzo się cieszę. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!